Jak naćpana fanka!
A ty buja się jak ja, ale się jak wora typo blanta. Buja się jak ja, buja się jak odro typo blanta.
Boję się jak po Jak naćpana fanka! Wizjonaris dwa tysiące dwadzieścia trzy, normalnie, wulgarnie!
Odcinek przedstawia mój typowy zwariowany weekend we Wrocławiu pełen ekstremalnych akcji. Klimat jest typowo imprezowy i myślę, że nie raz was zaskoczę podczas tego odcinka, ponieważ myślę, że jest jednym z najlepszych, jakie stworzyłem kiedykolwiek, tak więc oglądajcie. Nie wiem, co jest bardziej piękne, czy ten pokaz fajerwerków, czy ty.
Oczywiście, że ja.
Czy te piękne niewiasty.
Co?
Dobry. Skąd jesteście?
Z miasta przedmiotów i gwałtu.
Gdańska?
<laughs>
A wy z Gdańska? Tutaj zobaczyłem, że coś się nagrywa, to ja już wyciągnąłem moją kamerę.
To ja będę nagrywać ciebie.
Dobra, wbijaj dalej.
O, a będziecie też moją kamerą mnie nagrywać?
Nie, mogę Możemy?
Ja będę tańczyć, tak?
Ej, może włączę wam...
Dzięki.
Dziękuję.
Dziękuję również w imieniu mojego menadżera.
Dziękuję. Dobra, to teraz ja muszę nagrywać.
Ogólnie jesteśmy tacy po prostu szaleńcy i my takie rzeczy robimy.
No i dobrze, trzeba być szaleńcem. Stajecie na podest, jak gwiazdy filmowe.
Ale to my w dwaj?
Wy dwaj!
Ale że jednocześnie wydwaj, a jakbym przypadkiem go uderzył w brzuch, to będzie źle?
To nie, bo polecicie na podest i nam to wtedy złamiecie. To nie, to jest zły pomysł.
<laughs>
Dokładnie, nie skaczemy i koleżanka dalej pokieruje. Nie ma pana.
O nie, o nie.
I potrafimy wszystko zepsuć.
Przyszliśmy i zepsuliśmy.
My jesteśmy tak zdolni, że potrafimy wszystko zepsuć, nie?
Zepsuliśmy czarnuchów.
Jakbyś wziął rękę i wygrzebała ziarnko piasku stąd, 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 to bym to ziarnko piasku zepsuł.
To byście zepsuli.
Dokładnie tak by to wyglądało.
Połamali na pół.
To on w tym momencie zepsuł moją twarz.
Nie, najgorsze co zepsułem, to była twoja osobowość.
Nie, no to słuchajcie, udało się.
Ej, jaki zajebie.
Co jest? Co?
I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You, moonlight, you're my starlight. I need
Dzisiaj będziemy
Dodatki, dobierzcie
No.
nagrywać slow-mo, chodźcie, chodźcie, chodźcie dalej,
sobie dodatki.
Ej, Kuba, Kuba, ty znalazłeś dwie dziewczyny?
siadajcie tutaj, chodźcie. Tak jest, znalazłem, tak, chodźcie.
Raining Man!
Aleluja!
It's raining man! Yeah, yeah.
Uuu. Możecie iść. Patrzcie to. Ty jesteś kamerzystą, a ja jestem oświetleniem.
E, nie.
Tak.
Nie, po prostu nie.
No tak, ja jestem oświetleniem. Możecie się pocałować państwo młodzi, brawo, and we're going to have a party today, so just give them a taste.
We're going to have a party! Not a party, you know what I mean?
Party. Yeah. I am the main character.
No, don't listen to him, record the both of us. What's wrong with them? I, I wanna like from them.
Biegnie, to mój zawodnik! Jest najszybszy! Jest najszybszy, to mój zawodnik! To jest mój zawodnik! On wygra to, wygra, no będzie, będzie! Ja to biegnę, będę pierwszy! Będę pierwszy! Będę pierwszy, kurwa, na mecie! Ała, kurwa. Przegram przez ciebie maraton.
Dobra, spierdalaj z tego maratonu.
A, ciekawe.
Kradnę co popadnie, co do rączki wpadnie. Na poważnie, najpierw serce tamtej, potem tamtej, raczej blantem się mam, mi to jest fajne, mam pytanko.
Siema, tutaj Virginito, czas jest raper jak burrito, już jestem incognito.
Powiedziałabym coś o gitarzystach, ale nie będę.
Lubisz grać na strunie? Normalnie, wulgarnie.
Będę podchodzić do losowych ludzi i po prostu będę na nich patrzeć.
Ty parówo bana, wypierdalaj.
Chcesz zdjęcie ze mną?
No pewnie! Nie.
Kim jesteś?
Jula, co studiujesz? Content!
Ty widzowie, patrzcie, on odstraszył jedną laskę.
Ja będę teraz podchodzić do losowych ludzi, będę nic nie mówić po prostu, nie? Nic nie będę mówić i będę na nich patrzeć. Strategia, żeby właśnie poznać ludzi, żeby szukać ludzi, którzy mają pozytywne fryzurki. Tacy ludzie po prostu są najmilsi i zrobią najlepszy show.
Dobra, jestem najbardziej trzeźwy. Bo mój kielon ledwo daje radę wylądować w miejscu, w którym powinien, nie? Stary, kurwa. Nie wiem, dlaczego pojawiliśmy się w tej sytuacji, nie?
No właśnie.
Tutaj rapujemy na Wyspie Słodowej z nowo poznanymi ziomeczkami. Siema, tutaj Virginito, czas iść rap jak burrito, już nie będę incognito. Wow, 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 dzisiaj nie zapalę trawy, czekam cię na dzień specjalny, lubię proste takie sprawy.
Tak.
Oksymoron, ja normalny, jedźmy razem do Warszawy, pneumokoków, masz objawy!
Może ciągnąć glizdę.
Siema, tutaj Virginito, czas iść rap jak burrito, już nie będę incognito. Nawinę trochę na plastik do zawodów mam miłosnych, takich Turków ma nieczystych, jadę teraz do starosty. Lubię złoto, ładne panny, oksymoron, ja normalny.
Trzymaj to, zaraz mu zajebie brud.
Jedźmy razem do Warszawy, pneumokoków, masz objawy.
Bujaj się jak ja, bujaj się jak ogrody po blantach.
Boję się jak ogrody po plantach, boję się jak ja, boję się jak ogrody po plantach, boję się jak ja.
Ten frajer z psami rozmawia. On rozmawia z psami, nie słuchajcie go! Rozleję.
Bujaj się jak ja, bujaj się jak ogrody po blantach.
Bujam się jak ogromny po blantach.
Boję się jak ja, boję się jak ogrody po plantach, boję się jak ja, boję się jak ogrody po plantach.
Bujaj się jak ogrody po
I masz jakiś falstart.
Boję się jak ja, boję się jak ogrody po plantach. A teraz szukamy jakichś dziewczyn, ponieważ ja tutaj chcę być rozpoznawany we Wrocławiu jako największy podrywacz miasta. Oglądajcie to.
John Alvarez, czego nie macałeś? On chce taki tytuł uzyskać. John Alvarez, czego nie macałeś? On... Ej!
Dobrze, tak więc, dlaczego...
Zaraz ci pokażę, co to znaczy wypierdalać.
Dobra. Dlaczego Pluton jest tak daleko od Marsa?
Ciężkie pytanie.
Manchester City wyjebał, wyjebał.
Tak, tak.
I teraz wygramy ja i nikt się tu nie, nie spodziewa. Ej, Lord Wojtaso!
Lord Wojtason, co on tu robi?
Lord Wojtaso!
Co on tu robi? Bo Lord Wojtason to jest nasz ziomal, to jest jeden z wizjonerów.
Na kamerka i ta gwiazda.
A Kuba, nie zasłaniaj swoją głową, proszę. Dlaczego Pluton jest tak daleko od Marsa? Ja na przykład nie rozumiem.
Bo życie jest ciężkie.
A czy oglądacie Vlogonaris?
Oczywiście, że tak. A ja nie, ale zacznę.
A ja wam teraz opowiem, dlaczego miłość nie istnieje.
No i broda.
Nie,
A dobra, zamknij mordę, wypi...
nie, to jest...
Brodo!
To jest na trzydzieści minut wypowiedź i ją zawsze trzeba kat, kat, kat.
Dobra, panie, panie, jak was poderwać? Co musi zrobić chłopak? Dawajcie. Nie no.
Obojętnie, obojętnie.
Obojętnie,
Macie do wyboru zwariowanego, pijanego i normalnego.
Zamknij mordę, wieśniaku, bo zaraz to publicznego, jak to wygląda.
Mnie, mnie wyrost. Na poprzednim odcinku już myślałem, że nie jestem prawiczkiem, ale teraz to w ogóle chyba podwójnie nie jestem. Ja potrójnie, ja potrójnie.
Jesteś słodki, ale mam dziewczynę.
Powiedz, jaki masz talent.
Więc ogólnie moim talentem jest to, że robię ubrania, wychodzą w miarę spoko, w miarę...
To jest reklama, drodzy państwo.
To jest reklama trochę.
Brakuje tu brody, bo broda by coś powiedział teraz fajnego. Gdzie jest w ogóle broda?
Człowiekiem i śmieszkiem.
Zgubiliśmy go.
A broda jest y, gdzieś tutaj?
Chcesz, możemy go poszukać.
Po w lewo to.
Ja pierniczę, co jest, co jest, co jest, pana to, pana to, dawaj, co to jest?
On okiem otwiera!
Oczodołem!
Pięknie!
Yeah!
On otworzył okiem i wypluł buzią?
No właśnie to się wydarzyło, ale tak właśnie to się wydarzyło.
Ten kolega posiada pozytywną fryzurkę.
To komplement, tak? Dziękuję bardzo.
Co sądzisz o mojej fryzurce?
Uważam, że jest imo szefowa. Ogólnie wydajecie się pozytywnymi gośćmi. Nie staracie się ode mnie jeszcze wydębić danych z mojej karty kredytowej.
Wiesz, off camera możesz powiedzieć te dane do tej karty.
cztery dwa zero dwa jeden trzy siedem. To nie będzie śmieszny żart.
No a dalej co jest? Cięcie. Ten kaskader na Wyspie Słodowej! Kaskaderzy!
Chodźcie na drugą
W tym momencie musimy znaleźć brodę. Chłop został zostawiony w podejrzanym stanie. Możliwe, że wpadnie do rzeki, a wtedy będę musiał ściągnąć tą piękną koszulę, pokazać moją perfekcyjną rzeźbę i uratować kolegę.
Broda, kurwa.
Gdzie on jest?
Broda!
Broda! To jest broda!
No kurwa! Yeah, guys! Oh shit, guys! I'm, I'm there, my friends!
Broda, I think we should go. We should go.
Fuck you, bitch! Drill my balls! Drill my balls! Mam cię zmienić w Super Saiyanina drugiego stopnia?
Yes, yes!
Nie, nie zmienia się w Super Saiyanina! Jak on się zmieni w Super Saiyanina trzeciego stopnia, to możliwe, że my tutaj nie wyjdziemy z tej wyspy suszy, bo wpadniemy do wody.
Ja pier...
Mój adepcie drogi, ja cię pokażę, jak się to robi!
Co to kurwa jest? Ja pierdolę, chłopie, proszę idź stąd. Transferuj się, kurwa, daleko stąd.
Nie teraz.
Ej, ty się fajnie, fajnie śmiejesz.
Chciałem w chuj spropsować twoją brodę, kurwa, nie? Ej, czekaj.
Czemu my spotkaliśmy jakiegoś świętego Mikołaja Kuba?
Jestem przeklęty Mikołaj.
Dawaj jeszcze.
Jeszcze? Tak jest, czarnuchy.
Okej, poznaliśmy nowych ziomali na rynku we Wrocławiu.
You always meet new friends.
But you, get the hell out of
You are cute!
Thank you very much.
get the hell out of Dude, I don't even know a single word in
Ej.
You wanna?
German, but I was living in Austria. Got it, dude.
Do you wanna know a German word? Say Scheiße.
No. Scheiße.
Scheiße.
Scheiße!
Scheiße!
Like kurwa!
Gdzie jest sód?
Ej, Paweł, kurwa.
Jaki cud? A jaki cud?
Ej, ej, Paweł!
Jaki cud?
Paweł, bo ja się zaraz kurwa pokażę, nie?
Pa Ej, Paweł się spina!
Ej, a gdzie jest ta... Paweł mnie oblał i chuj, nie? Paweł, kurwa, tak mnie...
Paweł!
Paweł, kurwa!
Studio pedał!
Put your pants down! Put... A, a, a.
Ale oblałeś mnie wódką.
Ne...
Мар'ївка рулить, приїжджайте к нам, приїжджайте до нас у Мар'ївку.
Nie rozumiem ja, a co to mówi ta?
Мар'ївка то є наше мешкання.
Zapraszasz mnie do mieszkania?
No, no, Запоріжжя, Україна.
Запоріжжя, так.
Ale do Ukrainy mnie zapraszasz?
Так.
Так, запрошуємо до України. Запоріжжя, о, Запорізька область, Запорізький район.
A ogólnie to...
Бий нахуй їбало з льоту. Нахуй ти знімаєш?
Не надо.
Та ні, та це поляк.
Все добре.
Bert was on Słodowa Island in Wrocław and I left him for three hours and he found new friend. Who are you?
My name is Yoav. I live in Australia and uh, Sydney, Australia.
In Sydney, right?
Bert is my good friend.
And now we are taking him to our home in Odolanów, to my mother.
I met Bert two hours ago. Now I go with him to his hometown.
And with me.
With him. I don't know where I'm going. I don't know what I'm doing, but here I am. We're going to some random town in Poland, so let's have a good time.
<laughs> Let's go.
I have two good kidney. You want one? You want one? I give you one. Sydney, Australia.
You will see our perfect town.
He's driving me to the perfect town.
Wreszcie dojechaliśmy do miasta przemytów i gwałtów. Gość z Australii, nie? On z nami tu przyjechał z Wyspy Słodowej. Przywieźliśmy już naszego kolegę do Odolanowa. From Australia to Wrocław to Odolanów.
I come here to this beautiful town and we're on a bike ride.
But bro, there is no kangaroo here, right?
There's no kangaroo here, no kangaroo here.
It's strange for you.
Not because of the kangaroos, but because of other reasons. <laughs>
You are surprised that there is no kangaroos.
No, I know there's no only kangaroos in Australia.
<laughs> I see feeling of surprise on your face. A wie pan w ogóle, że ten pan, nie? Ten, ten tutaj? On jest z Australii.
Ja wiem, gdzie Australia, spokojnie. Okej, Calabrese. Do Australii.
Typical Polish person.
Mówisz po polsku, umiesz powiedzieć, że kot?
<laughs> Tak więc razem z Australijczykiem zobaczyliśmy tą szaloną krowę, prawda? Right? No, tak więc ta krowa prawdopodobnie nas zaraz zaatakuje.
Wy go z Wrocławia przywieźliście?
No. <laughs> Ja pierdolę.
No, przywieźliśmy z Wyspy Słodowej gościa, po prostu fajny był. I sobie go wziąłem po prostu do domu jako moje zwierzątko. I mieszka w moim pokoju i mu daję jeść codziennie.
Zajebiście. Pizza.
Is there a kind of pizza in Australia?
Uh, not like this.
Yeah, you, you have only kangaroos and nothing else. And dingo and koala. Dobrze, tak więc nasz kolega się z nami żegna już. Proszę, to dla ciebie. It was very nice to see you and see you in Australia.
See you in Australia, man. Thank you very much for having me in Poland. Polish hospitality is the best.
Goodbye.
Ale wsiadamy, tu nie ma czasu.
<laughs> Bro, bye bye. Tak więc Australijczyk pojechał, a my na pewno widzimy się na kolejnych szalonych akcjach. Tak więc zostańcie z nami, ponieważ to dopiero początek przygód w tym sezonie.